Witamy serdecznie w siódmym odcinku podcastu Z Perspektywy. Z tej strony Zosia.
I Maja. Cześć.
W dzisiejszym słuchowisku troszeczkę może podsumujemy dwa ostatnie odcinki, które pojawiły się w naszym profilu i nawiążemy do pytania, jakie sobie zadałyśmy. Chodzi tutaj o pytanie, uwaga, cytuję. <laughs>
Przepraszam, ale gdybyście wiedzieli, jak Zosia pięknie gestykuluje.
Tak, to jest ten dyrygent.
Tak.
Dobra, nie trzymajmy w niepewności, chociaż można je przeczytać w tytule i na naszej grafice.
Mhm. Du, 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 du. Tak.
Uwaga. A co jeżeli bycie w drodze nas zmęczyło? Maja.
O nie, znowu do tablicy.
<laughs> Przywołana do tablicy. Czy takie w ogóle... Czy miałaś taki moment w życiu? W swojej, w swojej drodze?
Co jeśli bycie w drodze mnie zmęczyło? Na przykład ja bym to tak rozdrobniła też na kolejne etapy. Na przykład w drodze w kontekście przemieszczania się, bo to y, w dużej mierze zawsze mnie męczy. I w zasadzie, nie wiem, chodzi mi o jakieś tam przemieszczanie się z miasta do miasta, czy z państwa do państwa. Chodzi mi tutaj o podróż chociażby pociągiem, czy, czy samolotem.
Okej.
To mnie zawsze męczy.
Mhm, no nie jest to łatwe.
Tak szczerze, naprawdę. W sensie to jest też fajny moment, nie wiem, jak się podróżuje samemu, no to faktycznie jesteś zamknięty w konkretnym środku transportu, jakby jesteś skazany wręcz na siebie, więc to jest też czas dla siebie. W drugim kontekście, w drugim etapie to, czy bycie w drodze ogólnie mnie zmęczyło.
Chodzi o pasję.
Chodzi tak, chodzi o pasję, to tutaj ci powiem, że chyba nie.
Okej.
Wiesz?
Wow.
Może to, nie wiem, rozwi- roz, rozwiń to, <laughs> bo to było w zasadzie
Czy miałaś moment zwątpienia? Albo taki, że serio czułaś, że wracając z drogi jesteś tak nasycona, że przez najbliższe miesiące, tygodnie w ogóle nie myślisz o tym temacie, albo masz wręcz taką awersję.
mm... Ojej, nie.
<laughs> O, o co ty mnie pytasz?
<laughs> Kurczę, no chyba nie. Naprawdę.
<laughs> Szkoda, że nie widzicie mojej miny. <laughs> Okej, to widzisz, ja mam zupełnie inaczej niż ty.
Ale wiesz, to może też jest kwestia tego, że ty podróżujesz też zawodowo.
Dobrze, zgadzam się.
Wiesz? A dla mnie te podróże są zawsze związane mm, no stricte z odkrywaniem. W sensie twoje też, absolutnie, ale gdzieś tam jakby musisz się skupić na tym, że jesteś za coś odpowiedzialna, bo wykonujesz taki, a nie inny zawód.
Masz rację. I faktycznie to się pojawiło dopiero w momencie, kiedy moja pasja przerodziła się w pracę.
Może tak. Mhm.
Wcześniej tak raczej nie miałam.
Chociaż były też momenty, w których było już tak wiele różnych yy, wyjazdów, że faktycznie po prostu potrzebowałam tego. Ale myślę, że to były najczęściej względy fizyczne, że po prostu byłam bardzo zmęczona tymi zmianami, ciągłym byciem w innym miejscu, spaniem w różnych, w różnych łóżkach, domach, hotelach, et cetera. Że faktycznie potrzebowałam po prostu sekundkę być gdzieś indziej. Na dłużej. Tak to może nazwę. Ale tak jak już powiedziałam wcześniej, mam zupełnie inaczej niż ty, bo ja bardzo... By, rzadko kiedy droga mnie faktycznie męczy. Mam na myśli drogę przemieszczenia się z punktu A do punktu B.
Mhm.
Może faktycznie brakuje mi tego czasu bycia samemu ze sobą. I faktycznie jest to dla mnie czas, moment, w którym bardzo lubię dużo rzeczy sobie przemyśleć, lubię wtedy bardzo świadomie słuchać muzyki, posłuchać sobie jakichś fajnych podcastów, um, przeczytać jakąś książkę. Jest to moment nadrabiania po prostu czasu ze sobą. I chyba tak było od zawsze.
No tak. Mhm.
Natomiast faktycznie pierwszy raz w, w mojej pasji bycia w drodze pojawił się moment, nawet nie że zwątpienia, ale zmęczenia. Ale to prawda, jakby cenna uwaga z twojej strony, że jakby odbyło to się w pewien sposób w kontekście tego, że to jest moja praca. Co prawda nie tylko to mnie w jakiś sposób zmusiło bądź zachęciło do chwilowej przerwy, to też było związane z prywatnymi sprawami, między innymi po prostu ze zdrowiem. Faktycznie potrzebowałam być troszeczkę dłużej na miejscu, aby zweryfikować sobie pewne rzeczy i móc dalej eksplorować świat na poziomie, jakim to robię obecnie i robiłam dotychczas. I powiem szczerze, że to był <laughs> chyba najtrudniejszy czas w moim życiu. Trybu bycia non-stop na walizkach i w drodze pojawił się dom na kilka miesięcy i, i stałe miejsce zamieszkania. No kurczę, jakby to był mega cenny czas. Był bardzo trudny. I przewartościowałam sobie wiele rzeczy w tamtym, w tamtym czasie.
No domyślam się. Mhm.
Kwestionując nawet to, czy dalej chcę podróżować, tak, zawodowo.
Robić to, co robisz.
I chcę.
<laughs>
<laughs> Chcę, ale też na przykład potrzebowałam zmiany tej perspektywy i faktycznie spróbowania zupełnie innego życia przez te kilka miesięcy, żeby uświadomić sobie, jak bardzo tego nie chcę. I to był nie tyle co odpoczynek fizyczny, oczywiście on też się pojawił i, i dużo się udało zregenerować i to ciało też wzmocnić w jakiś sposób, rozciągnąć i tak dalej, dobrze odżywić pokarmowo.
Mhm.
Ale to też był czas i myślę, że o wiele cenniejszy dla mojej psychiki.
Kiedy ja zrobiłam miejsce i przestrzeń na nowe pomysły. Zainspirowałam się po raz kolejny i teraz, od dwóch miesięcy jestem na takim haju wręcz <laughs> dopaminowym, kiedy nakręcam się, czy to samodzielnie, czy z bliskimi, w różnych tematach podróżniczych, czy wyzwaniowych, że, że to mnie podtrzymuje jak taki anioł. <laughs> Ktoś mi do, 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 doczepił skrzydła, czego bardzo mi brakowało, myślę, przez ostatnie pół roku.
Tak?
Serio. Mhm. Nie wiem, nie wiem, jak to wyglądało z twojej perspektywy.
Było widać.
Okej.
No było. Tak.
Tak, no myślę, że brakowało takiej iskry po prostu.
No jak powiedziałaś mi, że masz takie trochę wahania co do swojej pracy, jak byłaś właśnie przez ten dłuższy czas w domu, ja mówię, Zosia, co ty mówisz?
Mhm. <laughs> Każdy tak mówił. Znaczy w większości każdy.
Wie, wiecie, bo to jest bardzo nietypowa praca i jakby z naszej perspektywy osób, które no nie wykonują tego zawodu. Ja miałam okazję Zosię zobaczyć w akcji, że tak powiem, więc wiem, z czym, yy, z czym to się je, że, że tak to ujmę. I rozumiałam ją w pewnym momencie, dlaczego tak jakby reaguje, jakby czemu tak myśli, że może to czas na jakieś zmiany, że, że faktycznie wraca z jednego wyjazdu, ma pięć dni na spakowanie się i leci dalej, więc no siłą rzeczy wszyscy myślą, wow, ciągle podróżujesz, zwiedzasz ten świat, to jest niesamowite, jak ty możesz właśnie narzekać e, na to i, i się czuć wypaloną w jakiś tam sposób. A ja tak mówię, no kurczę, rozumiem cię, Zosia, fajnie, że to przegadałyśmy też wtedy, mm, że dałaś jakby upust tym swoim emocjom faktycznie.
Mhm.
I ja mówię, dobrze, Zosiu, to jest czas na to, żebyś się zregenerowała, przemyślała, ale ja wciąż widzę cię w tej pracy. To jest, <laughs> to jest dla mnie niemożliwe, że po prostu z niej zrezygnujesz.
<laughs>
To jest naprawdę taki, taki twój świat.
Mhm. No nie, no zdecydowanie. I w ogóle...
I teraz to się tak kręci, <laughs> że ja tylko słyszę, mm, no bo za miesiąc lecę tu, lecę tam i znowu tutaj i bardzo się cieszę i w ogóle to taka, taka, taka radość, że ona to robi, że, że ona chce, że, że jeszcze raz to przeżywać na nowo, z nowymi ludźmi. Także to jest niesamowite. To jest taka zaraza mała moja.
<laughs> Przepraszam. Bardzo mi miło.
<laughs> Pozytywna oczywiście.
Ale tak, i jakby w ogóle na, na podstawie tej całej historii związanej z tym zmęczeniem mam jakby dużo wniosków, które chcę tu przekazać.
Mhm. Mhm.
Wniosek pierwszy. Dajcie sobie w ogóle na to przestrzeń. W sensie dać zwo- przestrzeń na zwątpienie, na zmęczenie yy, i na przemyślenie sobie pewnych tematów. Jakby myślę, że w każdym, w każdej pasji, nawet jeżeli podróżowanie, bycie w drodze nie jest zawodem, ale pasją, to, to, to zwątpienie się pojawia. I tak samo jak w innych pasjach. W bieganiu, w wspinaczce, w tańcu, myślę też Maja się to pojawia, że po prostu masz moment, w którym wchodzisz na taki poziom, bo dzieją się takie rzeczy w twoim życiu, jesteś przebodźcowana tym wszystkim, że serio potrzebujesz po prostu tej przestrzeni i chwili odpoczynku.
Tak. Mhm. Tak, zgodzę się tutaj z tobą.
Przewartościowania sobie pewnych kwestii.
Mhm.
I to jest pierwszy, pierwszy wniosek, dać sobie na to przestrzeń i to zaakceptować, że tak się dzieje. Druga sprawa, potraktować to jako coś pozytywnego, że serio z, w tym momencie robi się przestrzeń na nowe przemyślenia, na zainspirowanie się.
Podsumowanie pewne.
Tak, podsumowanie. To jest też tak bardzo kluczowe.
Mhm.
Przecież umieć sobie to wszystko podsumować. Serio, róbcie to, bo nie znacie dnia ani godziny.
No mnie tego, tak, Zosia mnie tego nauczyła, bo kiedyś właśnie były takie momenty, gdzie ja mówię, kurczę, no trochę stanęłam w miejscu pod jakimś tam kątem i Zosia tak mówi, dobra, jak się teraz zatrzymałaś, jak ty masz ten moment refleksji, to pomyśl, co już zrobiłaś i jak możesz to, jak, jak możesz to wykorzystać dalej albo zrobić coś nowego, więc tak trochę abstrahując już od podróży, ale tak <laughs> ogólnie takie właśnie mieć momenty, gdzie czujesz, że coś jakby troszeczkę zwalnia w twoim życiu.
Mhm. Tak. Mhm.
Mm, przemyśleć właśnie to, co się już zrobiło, co się osiągnęło i iść dalej.
Tak.
To jest super.
Bo tak naprawdę pytanie bądź temat tego odcinka wcale nie powinien brzmieć, czy podróżowanie, bycie w drodze cię zmęczyło, mnie zmęczyło, tylko czy twoja pasja <laughs> cię zmęczyła.
Mhm.
I tak naprawdę tutaj możemy wkleić każde inne słowo i jakby nawet słowo, które, które kochamy, albo rzecz, którą kochamy. I umieć sobie to wszystko przeanalizować.
Mhm.
To jest bardzo uniwersalna, uniwersalny temat.
Tak.
I to się przekłada w ogóle na wiele etapów naszego życia, wiele czynności naszego życia.
Widzisz. <laughs>
<laughs>
Ach, te refleksje.
Jak? Tak, jak tu nie powiedzieć, że bycie w drodze jest cenną lekcją, prawda?
Dokładnie.
Dokładnie, tak. No i też myślę, że w ogóle robienie sobie przestrzeni i, i też jakby potraktowanie tego jako super zabawę jest bardzo ważne. I, i w ogóle jakby obok pracy mieć jakąś fajną pasję, ale też z poszanowaniem jej i, i, i samego siebie do niej podchodzić.
Mhm.
Bo w momencie, kiedy się tak mega zapętlimy i po prostu mm, może będzie ona też jedyną rzeczą, jaką mamy, to faktycznie możemy wpaść w niezłe błoto, co?
Mm.
Bo kiedy nie mamy nic innego poza tą pasją, pracą, taką nawet jeżeli to jest super mocna rzecz, którą kochamy, jak w naszym przypadku bycie w drodze, ale jeżeli nie miałybyśmy innych yy, hobby, to faktycznie trochę robi się ciężko w momencie, kiedy taki moment zwątpienia się pojawia, prawda?
Tak. Mhm.
No bo też są takie właśnie momenty, kiedy, kiedy odpuszczamy to sobie i, i poszukujemy trochę innych rzeczy, które nam oczyszczają głowę, spotykamy tam innych zupełnie ludzi, mamy zupełnie inną perspektywę na sprawę. Nie wiem, czy masz taką rzecz, która Które jest bardzo blisko twojego serca i faktycznie daje ci trochę taki oddech, w którym trochę zapominasz o podróżowaniu.
Mm. Na pewno to jest taniec, tak jakby to jest, <laughs> to jest tutaj podstawowa odpowiedź, ale czy coś jeszcze na przykład, bo dla mnie to jest takie, wiesz, oczywiste po prostu.
Mhm.
E, ale ogólnie, kurczę, no, chciałam powiedzieć, że wyjechali do innego miasta, ale to też jest bycie w drodze, nie?
<laughs> To jest też bycie w drodze w sumie.
Hehe. No to nie, dobra, podpiszę się pod tym tańcem i na pewno też spotkanie z ludźmi.
Mhm, zdecydowanie.
Jakby takie po prostu, wiesz, właśnie nie związane z żadną, z żadnym, z żadnym planowaniem czegoś na później, tylko takie, wiesz, spontaniczne spotkanie, rozmowę o niczym nawet.
Mhm, mhm. Tak.
<laughs> Po prostu.
Absolutnie rozumiem.
A ty? To masz tego dużo.
Ja mam tego dużo, ale w sumie jak sobie o tym wszystkim myślę, to to jest wciąż bardzo mocno powiązane z moją pracą i jakby bardzo dużo z tego robię w idei mojej pracy i mojej pasji.
<laughs>
No bo nie wiem, wspinam się, mimo że robię to na miejscu, to to uwielbiam, no ale dalej robię to w idei treningów.
Mhm.
Podobnie jest z bieganiem. Chociaż nie robię tego już dla wyniku, tylko robię to dla, dla, dla siebie po prostu.
Mhm.
Dla dobrej zabawy i momentu, kiedy faktycznie mogę trochę zapomnieć yy, i dać sobie przestrzeń, trochę zmienić perspektywę. Myślę, że malowanie też jest taką rzeczą. Chociaż dawno tego nie robiłam.
Ale dawno, no właśnie dawno chciałam powiedzieć.
Ale, ale tak, jest to zupełnie coś innego. Ale też trzeba mieć kurczę czas.
Mm.
No. To jest...
Jeszcze deska się pojawiła.
Tak, no deska się też pojawia. Faktycznie, jakby deska jest niezwiązana z podróżowaniem bardzo mocno.
Aha.
Mimo że ją zabieram, jak mam taką możliwość, jadąc gdzieś autem. To faktycznie deska jest elementem, kiedy mam totalny fun. Już tak w stu procentach. W sensie to jest niepowiązane z niczym.
Mhm.
Po prostu z dobrą zabawą. Ciekawy temat.
No, dużo refleksji.
Bardzo.
Mm.
I, i to też jakby w ogóle bardzo mocno nawiązuje, tak jak wspomniałam wcześniej, do, do odcinków, które się pojawiły mm, tak, poprzednio, do odcinka numer pięć oraz sześć, kiedy mówimy o, tej tęskno- o tych tęsknotach i mam wrażenie, że one się szczególnie uwypuklają właśnie w momentach zmęczenia.
Poprzednio? Tak.
I podobnie z tym narzekaniem. Też jakby o wiele szybciej zaczniemy narzekać w momencie, kiedy jesteśmy zmęczeni danym tematem. I to też może jest jakaś czerwona lampka, która powinna dać nam znak, że coś jest nie halo i faktycznie dobrze, żebyśmy sobie kwestię przemyśleli. A lepiej późno niż wcale, bo potem faktycznie możemy wpaść w wir i to podróżowanie stanie się dla nas trochę katorgą, a nie przyjemnością.
Mm.
Boże, straszne. Strasznie to brzmi.
Strasznie, no ale tak się, tak się może wydarzyć.
<laughs> Tak. Może się tak wydarzyć.
Balans. W ogóle z każdego odcinka to wynika.
Balans.
<laughs>
Tak, słuchajcie. Będziemy, pod... Będziemy o tym przypominać. <laughs>
Tak, ale myślę, że ten odcinek y, siódmy jest bardzo dużym podsumowaniem ostatniej serii odcinków i taką wisienką na torcie trochę tych tematów.
Mhm.
I z jednej strony chciałabym powiedzieć, róbcie wszystko, aby tego zmęczenia nie odczuć. I faktycznie uświadomić sobie, jak bardzo odpoczynek nawet w pasji jest ważny.
Pasji od pasji.
Tak, od pasji, dokładnie. I umieć sobie po prostu zaakceptować. Bo nie ma chyba nic lepszego niż zrobienie sobie przestrzeni w głowie. Znalezienie nowych inspiracji. Rozmowa z drugim człowiekiem na ten temat.
Mhm.
Wzajemne inspirowanie się, poszukiwanie jakichś fajnych pomysłów. Ja też zauważyłam taką fajną rzecz, że kiedy daję sobie na to czas, to te pomysły same przychodzą. Nagle trafiam na coś tak, tak, coś tak, i w ogóle mam czas zaobserwować jakieś rzeczy i czas trafić na takie rzeczy.
Coś w tym jest. Mhm.
Czy to w internecie, czy w gazecie, czy w jakiejś przestrzeni. Po prostu ona się nagle pojawia. I, i tak, dokładnie.
Czy to nawet właśnie przez te rozmowy, o których wspominałaś ze znajomymi, no?
Dokładnie. Nie wiem, czy też tak Maja masz.
Mam. No. Albo nawet jak biegamy razem. To jest moje ulubione zajęcie, kiedy biegamy razem. Wtedy jakby jesteśmy razem, ale nie rozmawiamy, wiadomo. I nagle tak biegamy te czterdzieści minut. Przychodzi ten moment. Zosia, wpadłam na pomysł.
<laughs>
A ja, ja też wpadłam na jakiś pomysł. I to jest takie niesamowite.
Tak, dokładnie. I też uważam, że nie bez powodu takie pomysły się pojawiają w takich właśnie momentach.
Mhm.
Raz, że bieganie jest jakąś formą medytacji, tak przynajmniej ja uważam.
Mhm.
A dwa, no podajcie, albo inaczej, zaprzeczcie, <laughs> czy najlepsze pomysły nie pojawiają się na przykład pod prysznicem? Czasem marzę, żeby mieć tam notatnik.
Tak. <laughs>
<laughs> Ale no niestety <laughs> nie jest to dobre środowisko, takie rzeczy. Mm. Bo mam wrażenie, że dajemy sobie taki mega luz, jakby to jest taka przestrzeń dobra, jakby biorę prysznic.
Mhm.
Nie wiem, ja na przykład biorę prysznic przed pójściem spać, więc w ogóle jestem już taka, wiesz, jakby podsumowuję tak, dzień, nagle pojawiają się jakieś fajne rzeczy, uświadamiam sobie te rozmowy, które się pojawiały, to czego doświadczyłam, co zobaczyłam.
No tak. Po całym dniu, tak. Mhm.
I nagle jest taki pstryczek, że w takim momencie totalnego wyciszenia, w ogóle, wiesz, relaksu i tak dalej, dostaję taki pstryczek. Jest wow, ale czad, taki fajny pomysł. Tak jest. Albo idziemy spać.
Tak. No.
Ojeju. Jak już leżę z głową na poduszce, to w ogóle...
O Jezu, wyślę mi, o Jezu, ja mam takie, y, nie chcę powiedzieć fantazję, bo to trochę źle <laughs> zabrzmi, ale zawsze się tak kładę właśnie i tak sobie myślę, co by tutaj...
<laughs>
I tak mówię, O, coś mi fajnego przyszło do głowy. I zawsze mam ochotę od razu to zapisać i faktycznie czasem się tak zdarza, ale zawsze zasypiam z tym myślą, dobra, rano to zrobię. I wtedy, wiecie, kreuję sobie właśnie te wszystkie myśli, co bym zrobiła, gdyby tutaj coś się tam zadziało.
Oczywiście.
No to jest, to jest fajny właśnie ten czas. Przed snem, pod, podczas biegania właśnie, <laughs> podczas, podczas yy, brania prysznica.
Mhm. Bycie w takim trybie zen trochę.
Mhm.
Tak. A ja jeszcze chciałam jedną kwestię tutaj pokazać, albo tak uwypuklić, wyszczególnić, że nawet najwięksi pasjonaci, osoby, które robią to z serca, jest to ich w ogóle kwintesencja życia, mają zwątpienia.
Mhm, mhm.
I często w ogóle tego nie widać. Albo oni o tym nie mówią. Tak jak też, no, myślę, że na początku nie było widać u mnie tych momentów gorszych, trudniejszych. Dopiero jak sobie gdzieś tam szczerze pogadaliśmy, pogadałyśmy i przyznałam się do tego w sumie w pewnym momencie, to dopiero było to bardziej widoczne. A tak to myślę, że ciężko jest takim ludziom to powiedzieć.
Tak, bo jakby trochę mają już zakodowane, moim zdaniem, że odgórnie zostaną trochę zlinczowani.
Mhm, tak.
Że jakby robisz coś z pasji, zarabiasz właśnie poprzez swoją pasję, więc jak możesz w ogóle czuć się tym zmęczony?
Tak.
Zmęczona?
Tak, dokładnie. Więc tym bardziej yy, myślę, że to są momenty bardzo ludzkie. <laughs> To jest kwintesencja bycia człowiekiem.
Mhm. Tak.
I nawet jeżeli tego nie widzicie, to to wciąż jest. I to się wciąż pojawia.
Mm.
Wszyscy jesteśmy ludźmi i myślę, że to jest super naturalna sprawa. Także w sumie życzę wam, żebyście wątpili i żebyście czasem byli zmęczeni. Bo nagle okazuje się, że to jest mega bogaty moment. Przynajmniej ja tak miałam. Oczywiście będąc w tym dołku <laughs> zmęczeniowym i tak dalej, absolutnie to nie był ten najlepszy moment. On dopiero jest teraz doceniony jako jeden z tych ciekawszych.
<laughs> No, dużo, dużo się uczymy w ogóle teraz od siebie, wiesz, jak sobie tak rozmawiamy, bo wiadomo, te, te jakby zadajemy sobie pytanie, zadajemy sobie jakiś temat, ale te rozmowy są takie no, spontaniczne.
Mhm.
To właśnie fajnie, że my tak też potrafimy jakieś konkluzje od siebie wyciągać, przemyślenia wzajemne, więc też w sumie liczymy na wasze przemyślenia pod tym kątem.
Mhm. Tak.
Albo niekoniecznie też podróży.
Po prostu.
Po prostu.
Życia.
Życia. Wow. No.
No bo tak jak już powiedziałyśmy wcześniej, to się mega przekłada na bardzo wiele aspektów.
<laughs> Aha.
Myślę, że nawet we wszystkich aspektach codzienności i życia. I inspirujmy się nawzajem. Kminmy sobie razem.
I w sumie niech nas to bogaci. Uwrażliwia.
Mhm.
I to jest super. I to jest piękne. <laughs>
Wow. <laughs>
No i co? Nie, no już dobra, następny odcinek będzie mniej filozoficzny.
Tak?
Myślę, że tak. Myślę, że już tak. Trzeba trochę wrócić na tory.
Powiedziałbym pół na pół. Ale na razie nie zdradzamy.
Dobra, no dobra, pół na pół.
Będzie tajemnica.
Tak. Także żegnamy się już z Wami w odcinku numer siedem i serdecznie zapraszamy za tydzień na kolejny odcinek podcastu z perspektywy.
Pół na pół. Tak, do usłyszenia.
Tymczasem dobrego weekendu. <laughs> Dobra, nie na serio, cześć.